No cześć wodniki. Kochani, robimy wasze czytanko na październik. Dwie historie miłosne, z których jedna może być dla singli, druga może być dla związków, albo może być tak, że obie będą dla was, bo to się też zdarza. Jedna historia zawodowa i co jest najlepszego do osiągnięcia. A potem oczywiście jak zwykle wy z każdym znakiem zodiaku. No, to lubicie, co nie? No właśnie, bo to jest zawsze ciekawe. Dobra. Już lecimy, już. Wodni czuliś. Dobra. No to lećmy. Najpierw miłość. Co to jest? Miśki. Co to jest? Oj, no nic. Strasznie, bardzo takie specyficzne, czy ten, no, o Jezu, przekaz bardzo taki specyficzny. O! O, okej. No, jaka będzie rada na to? Jaka będzie rada? Wodniki, weźcie, przestańcie, co wy robicie? No, to ja nie wiem. Zwłaszcza mężczyźni wodniki. Faceci. Bo kobiety może też. Dobra. Oj, dobra. <clears throat> Miśki, dobra. Pierwsza historia. Nie będzie pojednania, decyzja zostaje podjęta, rada, zakończ to. Albo nie ma powrotu, aha, to samo mówię. Zerwanie kontaktu z jakimś romansistą, zakończenie jakiegoś romansu, bo mamy albo zakończenie romansu, albo brak powrotu, brak pojednania, brak dogadania się i w związku z tym decyzja jakaś. Rada, zakończ to. Tyle. To jest strasznie, strasznie krótki przekaz. Ale dosłownie tyle. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Jeżeli jesteście w jakimś poważnym związku, może to nie dotyczy związku, to że nie ma dogadania się, może wy się z kimś nie będziecie dogadywać. Na przykład wy jesteście parą i jest okej, Ale przeprowadzaliście jakieś negocjacje z jakimiś urzędami, bankami, nie wiem, cokolwiek. Jest pokazane, że w październiku będzie podjęta jakaś decyzja. Decyzja, która być może nie była przez długi czas podejmowana z jakiegoś tam powodu. Jest pokazane, nie ma porozumienia, nie ma dogadania się, nie ma kompromisu lub nie ma romansu. I jest pokazane, albo nie ma powrotu do romansu, powrotu, pojednania, powrotu. I jest pokazane, decyzja zostaje podjęta. Rada, zakończ ten cykl, doprowadź to do końca. No wychodzi na to, że tak. No. Ale jeżeli wasza decyzja dotyczy wyjazdu za granicę lub przeprowadzki za granicę, to zagranica jest pokazana pozytywnie. Nie wiem, co to dla was znaczy. Być może się kłócicie, jedno chce wyjechać, drugie nie chce. Zagranica jest pokazana pozytywnie. No, tylko tyle wam mogę powiedzieć. Miśki, dobra. Drugi przekaz. Słuchajcie, no nie ma siły. Jakiś wodnik się wplącze. Chciałam <laughs> powiedzieć wpląta. No, to by było, co nie? Wpląta się w relację z żonusią. Dlatego mówiłam, że to jest dla facetów przekaz. Z żonusią czyjąś. No albo z jakimś mężusiem. No Jezus Maria, no to nie o to chodzi. Nie musi chodzić o śluby. Może chodzić po prostu, że się wplączecie w bardzo, bardzo, bardzo ognisty romans, w sensie szaleńcze seksy, z osobą, która obawiam się, że ma już związek. Nieudany, owszem, nieudany, ale ma. Albo ma ta osoba związek niby zakończony, ale w każdej chwili mogą wrócić tam, bo tak naprawdę się wahają. Osoba wahająca się, czy nie wrócić do byłego związku. Więc to by było dla singli, żeby uważać na osoby, które są w związkach. Alternatywnie jeszcze, nawet jeżeli ta osoba nie jest w związku, to ta osoba może nie chcieć być w związku. W sensie szuka tylko i wyłącznie kogoś do seksu, a nie kogoś do związku. I wtedy wy byście byli kochanką, kochankiem, a nie materiałem na partnera, partnerkę. Wiecie, o co chodzi? Wasza rada jest tak. Po pierwsze, uważać na żonkosia albo jakąś czyjąś żonusię, czy tam po prostu osoby będące w związkach. Po drugie, zastanówcie się, czego wy chcecie, bo jeżeli wy chcecie poważnego związku, to poszukajcie konkretnej osoby do związku, a nie osoby, która wam daje tylko i wyłącznie, nie powiem, ognisty romans, bo tutaj, no, jeżeli dojdzie do tego, co tutaj jest pokazane, to się wam będzie podobało, no co wam powiem, no jest tutaj dużo pasji, ale kurde. Ale jest jeszcze przekaz jeszcze jeden z tych samych kart dla ludzi, którzy mają jakąś relację, która jest strasznie beznadziejna dla was.
Naprawdę nie dogadujecie się w ogóle. Jest pokazany romans pozamałżeński czy pozazwiązkowy, ale wtedy wy byście mieli związek i jedno z was, wy lub druga strona, mieliby romans poza tym związkiem. No to wtedy niestety tak bym musiała powiedzieć. Bo tu jest bardzo silna energia osób, które są w jakiejś relacji nieudanej i seks poza tą relacją. Albo romans z osobą, która nie chce z wami być w poważnym związku. Albo, albo. No. Tak to niestety, miśki, wygląda. Jeżeli jakiś wodnik zdecydował ostatnio, tak jak miałam przy koziorożcu przed chwilą pokazane, że będzie sobie tylko romansował i nie będzie w ogóle myślał o związkach, to jest pokazane myśl o związkach. No co wam powiem, no jest pokazane nie przekreślaj związków stałych. No to tyle, no dobra, już. Nie, no róbcie co chcecie, to nie o to chodzi, ale czasami ludzie wybierają życie w... Ja nie mówię, że zawsze, mówię czasami, więc jakby ktoś miał ból dupy, że przecież można romansować i nie być w związku, to nie miejcie bóla. Bóla przez otwarte nie miejcie. Tylko po prostu, no mówię czasami. Czasami ludzie wybierają życie takie romansujące tylko i wyłącznie z powodu rozczarowań w przeszłości, a nie dlatego, że tego naprawdę chcą. Także trzeba to wziąć pod uwagę. Dobra. Kochani, wodniczuliś i praca. Praca, praca, praca. Praca. Klateczkę wam ktoś zakłada, albo sami sobie zakładacie klateczkę, miśki. Nic się tutaj strasznego nie dzieje. Wprost przeciw... Jezu, co to jest? Jakie ograniczenia lub klatki może ktoś w październiku na was zakładać? Co to w ogóle jest? To nie jest chyba pierwszy znak, który ma klatkę w pracy w październiku. Ale o co to chodzi? Jakie klatki, jakie ograniczenia? Jakie ograniczenia i klatki? Jakoś nie mam, nie wydaje mi się, żeby miała być powtórka z rozrywki aż taka. Cholera wie. Ograniczenia klatki. Wezmę wam jeszcze jedną kartę. Może to dotyczy waszych ograniczeń w głowie, że nie dam rady, nie potrafię, ale kochani, to jest dziwne, dlatego że z drugiej strony karta, którą dobrałam, potwierdza mi tylko to, co chciałam powiedzieć przy tej drugiej karcie. Wyjście z cierpienia. Nie dacie się zranić albo, znaczy nie dacie się skrzywdzić, nie dacie się zranić, albo była jakaś rana, krzywda i cierpienie z jakiegokolwiek tam powodu, w sensie było źle, a teraz się to naprawia. Ale co tu robi ta klatka w takim razie jeszcze?
Jest wychodzenie z cierpienia, jest naprawianie sytuacji, będzie lepiej niż było do tej pory, albo po prostu zapobiegniecie zranieniu jakiemuś, czyli jeżeli ktoś mógłby wam wbić nóż w plecy dopiero w październiku, to nie wbije tego noża, bo zapobiegniecie. A może wy ograniczycie kogoś, może wy się jakoś zablokujecie, może wy będziecie robić takie jakieś blokady, żeby wam ktoś nie wbił noża, może to jest takie coś. Ale jeżeli nóż już był wbity albo było źle z jakiegokolwiek innego powodu, to jest pokazane, że będzie lepiej. Nie ma cierpienia, albo jest wyjście z cierpienia. Nie ma noża w plecy, albo wyjście z sytuacji, w której ktoś w przeszłości wam wbił nóż w plecy. Ale cały czas jakieś dziwne ograniczenia, być może w głowie. No. Że nie dam rady, nie mogę, mam związane ręce, nie mam w którą stronę iść. Nie wiem, co mam. No to zobaczmy, co macie zrobić. Zobaczmy, jaka jest rada na to. Mam stoper, kochani, włączony, żeby nie gadać ponad pół godziny do każdego znaku. Tak musiałam sobie tam ten... Bo mi ekran gasł był. Inne opcje są do rozważenia. Patrzcie, to jest strasznie ogólny przekaz, także to naprawdę możecie dopasować zarówno chyba do każdej pracy i nawet do studiów, czy tam do czego. Jest pokazane, że siedzimy w klatce. W klatce siedzimy wtedy, kiedy albo mamy ograniczenia zewnętrzne, ktoś nas ogranicza i wkłada nas do klatki, albo do jakiejś szufladki, szufladkuje nas, albo my mamy w głowie ograniczenia. Nie dam rady, nie potrafię, nie mam możliwości ruchu w tej sytuacji, nie wiem, w którą stronę mam iść, mam związane ręce, nie wiem, cokolwiek. I jest pokazane, czekaj, czekaj, możliwości ruchu w tej sytuacji to ty masz milion, żeby nie powiedzieć 7, ale dużo. Możliwości ruchu w tej sytuacji. Rozważ różne inne opcje. Zobacz. Słuchajcie, to jest karta, która, jeżeli się zastanawiacie, czy szukać innej pracy, tak, szukaj innej pracy. Jeżeli zastanawiacie się, czy zmienić kierunek studiów, tak, poszukaj lepszego kierunku studiów. Przynajmniej rozważ. Nie musisz zmieniać, ale rozważ. To jest na październik, to jeszcze można zmienić być może kierunek studiów. Albo coś zmienić, jakaś zmiana. Ale poszukaj innej pracy, poszukaj innych możliwości działania w jakimś na przykład jednym projekcie, w którym coś nie idzie. Związane ręce, nie wiem, co mam zrobić. Poszukaj innych ludzi, którzy ci doradzą. Jeżeli się ktoś nie zgadza, jakiś urząd się na coś nie zgadza, jakiś szef się na coś nie zgadza, idź w inne miejsca. Ogólnie masz inne możliwości, jest pokazane, więc jeżeli wy myślicie, że nie ma możliwości, to jest nieprawda. Nieprawda to jest. Macie bardzo dużo innych możliwości, wy musicie je dostrzec, rozważyć i być może wybrać. No, taki przekaz, no co wam powiem. Kochani, dobra, a zobaczmy, co jest najlepszego do osiągnięcia dla was w październiku. Najlepsze do osiągnięcia. Najlepsze dla wodniczu lisia na październik. No co my tu mamy?
Coś mi się odwróciło, jakaś karta chyba. Ciekawa jestem jaka, czekajcie. No dobra, nie widzę. Jak mi się pokaże, to wam powiem. A, jest. Karta odpuszczania, odchodzenia. Ja sobie ją zostawię tutaj. Położę sobie ją tutaj. Najlepsze do osiągnięcia. Na razie nic nie wiem z tych kart. Nic. W ogóle zero wiedzenia tutaj jest. Dobra. Mamy dwie karty, które się dodają. Kartę zakończenia jakiegoś cyklu, odejścia, przeprowadzki. Przeprowadzka za granicę. Z powodów finansowych. Dobry pomysł. Jeżeli ktoś o tym myśli. No ja wiem, że to może być zupełnie do nikogo. No ileż ludzi, ile wodników mnie teraz słucha i myśli o tym, żeby jechać za granicę. No rany boskie. Jeżeli myślicie, tak. Przeprowadzka za granicę albo powrót za granicę. No albo, albo. No w każdym razie przemieszczanie się za granicę. Tu nawet i niektórzy za ocean. Nawet i niektórzy za ocean. Albo za morze. Na przykład do Wielkiej Brytanii albo do Irlandii, czyli tu, gdzie Ewusia jest. Odwiedzić Ewusię. Proszę, tu do Dublina to nie wiem, bo to Dublin nie jest taki piękny. Ale zresztą powiem szczerze, nie polecam przyjeżdżania do Irlandii. To już lepiej jedźcie do Ameryki czy tam gdzieś. Może tam jest jakieś lepsze życie. W Irlandii jest masakra, to się dzieje. Sama bym tu nie siedziała, miśki, gdyby nie to, że moje dziecko do szkoły chodzi i no już nie ma jak tego teraz odkręcić przez najbliższe parę lat. Ale później nie wiem, czy się nie przemieszczę. Zobaczę, gdzie są najniższe podatki i tam się przemieszczę. Bo w Irlandii to jest po prostu masakra. Dlatego nie polecam Irlandii. No tak walnęłam, że za morze, może za ocean. Dobra, sorry miśki, bo oczywiście na wodniczulisiu odpłynęłam, odleciałam. O tak odleciałam, jak wy tutaj będziecie odlatywać. Kochani, dobra. Posłuchajcie, więc emigracja zarobkowa lub powrót z emigracji zarobkowej, dlatego że nie da się tam zarabiać, bo jest ogólnie masakra i być może lepiej byłoby wrócić do kraju. Jakiekolwiek macie pomysły, jest pokazane, że to nie jest wcale głupi pomysł, ale my mamy również pokazane w tych kartach opuszczanie czegoś i zamknięcie jakiegoś cyklu. Zostawienie związku, zostawienie pracy, gdzie jest pustka, związek, gdzie jest pustka. Ale jest też pokazane, że niektórzy zobaczą, że jakiś romans nie ma sensu. Macie pokazane, że będziecie w październiku mieli bardzo wyostrzoną intuicję, bardzo szaleńczo wręcz. Szaleńczo. Tu! I będziecie z niej korzystać. Będziecie wiedzieć, czy w ten związek należy wejść, czy nie. Albo czy należy z niego zrezygnować, czy nie. Będziecie wiedzieć, bo macie bardzo dużą intuicję. Jakieś oczyszczania tu w październiku jak najbardziej. Zakończenie, oczyszczenie. Jak najbardziej. No. No, misiaczki. Dobra. To było, to było, to było. Czyli teraz wy z każdym znakiem zodiaku. Od baranka do Jezu, do rybek. Od baranka do rybek. Mam napisane na obrusiku, a się zastanawiam jak głupia. Ale to dlatego, że mówię do wodniczulisia. Na wodniczulisiu się odlatuje, co nie wodniczulisia? Wy jesteście takie odlatywaczki, ufolaczki, ufoczki. Nie w sensie foki, tylko w sensie UFO. Co nie? No, ja wiem. Dobra. Może ja już przestanę gadać, bo na pewno jest cała masa wodników bardzo racjonalnie myślących, rozsądnych i teraz się pukają w głowę, że ja tutaj pitolę o jakimś UFO. Dobra. Lećmy, lećmy, lećmy. Od baranka do rybek. Już, kochani. Jeśli chodzi o baranka w październiku, to... O kurde. Romans w pracy, romans z szefem, romans z żonatym mężczyzną, żonaty mężczyzna, który ma romans, albo ktoś, kto ma stały związek i romans, albo romans z kimś bardzo bogatym. Jezu, wybierzcie, co wam pasuje. Kurde, nie pasuje mi to do związku. Cholera. Ale kim wy jesteście w tym? Bo to nie są złe karty dla was, czyli wy nie możecie być żoną faceta, który ma romans, chyba że chcecie, żeby odszedł od was, żeby miał romans, no to wtedy by was to cieszyło. Ale to nie są złe karty dla wodnika. Więc jeżeli już, to raczej bym powiedziała może romans z kimś konkretnym albo z kimś bogatym. Ktoś się komuś bardzo podoba i jest pokazana jakaś stabilizacja. Jest pokazana jakaś stabilizacja tutaj. To może to nie będzie dla was złe, bo to są dobre karty. No. Znaczy na pewno uważać na kogoś, kto ma żonę albo męża i na pewno uważać na romanse w pracy. No to uważać, to tylko tyle. Ale ogólnie stabilna, poważna osoba i ktoś, i jakiś romans i ktoś, kto się komuś bardzo podoba. Podobanie się, no, pasja. Z byczulisiem ktoś nie odchodzi i nie naprawia, albo ktoś nie odchodzi z pracy. Nie wiem, o co chodzi z nieodchodzeniem z pracy. Co to ma wspólnego z czym? Romans był w pracy i ktoś nie odchodzi? Nie. Ale nie odchodzi albo wraca, czyli albo wy do byka, albo byk do was, ale ktoś wraca do tej relacji, przychodzi, bo się nie może pożegnać, albo jesteście cały czas i nie możecie się pożegnać, ale nie ma naprawiania, nie ma współpracy, nic się tu dobrego nie dzieje. <clears throat> Bliźnięta. Kochani, brak powrotu, bo ktoś postanowił myśleć o sobie albo o swojej rodzinie. Jeżeli ma rodzinę z kimś innym, dzieci zwłaszcza. Ktoś nie wraca, ktoś zaczyna szanować siebie, zaczyna skupiać się na sobie, albo jeżeli jesteście w relacji, to ktoś zaczyna myśleć, że ten związek nie jest dla niego dobry, bo przeszłość jest dosyć negatywna i ktoś zaczyna myśleć, powinnam postawić na siebie albo powinienem postawić na siebie. Z To były bliźnięta z rakiem. Z rakiem mamy pokazane, że mogą być jakieś blokady, ktoś nie będzie z kimś rozmawiał. Albo mamy pokazaną złość po tym, jak jakaś prawda wychodzi na jaw, powiedzenie prawdy. Ale ja mam wrażenie, że to będzie zakończenie kontaktu. Tylko że ten kontakt nie wygląda na poważny związek. Chyba że mieliście poważny związek i ktoś gadał, flirtował z kimś innym na boku, to zakończenie tego flirtu. Zakończenie flirtu, blokady, wyjście na jaw jakiejś prawdy. Złość, frustracja. No to nie są jakieś super szczęśliwe karty dla związku, no co wam powiem. Z lwiaczkiem nic tu nie ma. Nawet jeżeli was śledzi lew albo wy śledzicie lwa, to nawet w takiej sytuacji tu nie ma żadnych pomysłów, żadnych propozycji, żadnej przyszłości. Ktoś w ogóle nic nie proponuje. Ślimak na wstecznym. W sensie lezie, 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 niby obserwuje, ale cały czas są podejrzenia, cały czas nie ma zaufania, cały czas jest bardzo dużo negatywnego myślenia. Nie uda się, nie uda się i tak dalej, i tak dalej. Bez sensu to są karty, bez sensu. Jeżeli wy byście chcieli i jesteście nastawieni na coś pozytywnego z lwem, to oni w ogóle nie są. A jeżeli wy nie jesteście, no to o czym my gadamy? To po co my tego lwa sprawdzamy w ogóle? Żadnych planów naprawczych, żadnych planów, żeby pójść w czyją stronę, coś zaproponować. Bardzo dużo podejrzliwości, brak zaufania. Nawet bym powiedziała, że mówię, jeżeli was nawet śledzi, to negatywnie o was myśli. No to co to jest? Z panną czekamy. Nie ma romansu. Czekamy, aż ktoś wyjdzie z trójkąta. Czekamy, aż się coś zakończy. Aż się inna relacja zakończy. Czekamy, czekamy, czekamy. W październiku czekamy. I nie ma romansu. Ale czekamy. Możliwe, panna i wodnik. No mogłyby to być jakieś bratnie dusze, bliźniacze płomienie teoretycznie być może. Może przesadzam z tymi płomieniami, ale coś takiego duchowego, co gdzieś tam, mówię, dusze się znają, ktoś na kogoś czeka, ale są osoby, które stoją wam niestety na przeszkodzie. Z wagą mamy, o nie, decyzja o zakończeniu totalnym. Decyzja nawet taka, która może złamać komuś serce. Nie wiem czyja, czy wasza, czy ich, ale taka decyzja tu jest pokazana. No. Decyzja, że tego się nie da naprawić. Z skorpionem ktoś odrzuca żonę i wybiera kochankę. Albo ktoś jest w jakiejś relacji, gdzie nie będzie żoną, tylko będzie tylko kochanką. Albo nie będzie mężem, będzie tylko kochankiem. Ktoś nie chce zachodzić w ciążę, chce tylko romansu. Nic poważnego, ale fruwanie w obłokach, gdzieś tam fiurganie, romansowe rzeczy, ale nic poważnego, zero rozwoju. Ze strzelcem nowy początek. O, bardzo dobre karty. Jeżeli jesteście razem, to nawet i finansowe jakieś bardzo dobre rzeczy się dzieją dla was, jakieś nowe początki. Możliwe, że dziecko z przypadku, ale będziecie szczęśliwi. Przypadkowo zajdzie ktoś w ciążę, ale będziecie zadowoleni. Jeżeli by się tak, dlatego to jest dla tych, którzy byliby zadowoleni, bo tutaj jest zadowolenie pokazane. Jest pokazana fortuna, jest pokazany dobry czas na rozpoczynanie nowych rzeczy. Bardzo dobre karty ze strzelcem.
Z koziorożcem nie. Jest pokazana jakaś rana, zdrady, osoby, które nie są wolne, są inne związki, osoby trzecie, albo wy tkwicie w relacji z koziorożcem, w której jest zależność, być może jakieś finansowe zależności, nie można się uwolnić i cierpienie. To nie jest dobrze pokazane. Z innym wodnikiem mamy pokazane niestety wycofanie miłości, brak ofert lub rozczarowanie i manipulacje emocjonalne. Niedobre. Z rybkami super. Żyć, nie umierać. Słuchajcie, będzie komunikacja, może dojść do romansu, albo będzie powrót do romansu, albo będą nowe rybki do romansu, ale szaleństwo ogniste i jakieś przekazywanie jakichś informacji, jakieś kontaktowanie się, spotykanie, seksy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobre karty. No, na rybeczki. Karta anielska dla wodniczulisia. No, zwróć uwagę na znaki ostrzegawcze. Znaki cię ostrzegają. Kochani, no to głównie jeżeli chodzi o wracaczy, którzy już raz coś pokazali, co potrafią, lub jeżeli chodzi o osoby nowe. Zwróćcie uwagę na znaki ostrzegawcze, albo jeżeli macie męża, żonę, czy tam partnera, partnerkę, którzy zaczynają się dziwnie zachowywać. Wiecie, o co chodzi? Jakieś tam perfumy do pracy, czy jakieś tam, nie wiem, ubieranie się bardziej, malowanie się bardziej, nie wiem, łażenie z telefonem wszędzie, nie wiem, różne znaki ostrzegawcze, zwróćcie uwagę. To tylko tyle. Miśki, dobra. Jeżeli się Wam to do czegoś przydaje, pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się albo na innych znakach, albo na weekendówce, albo na tygodniówce, czyli jeszcze w tym tygodniu. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.